Hej, dobry dzionek, cześć i witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Varnesus i zapraszam was na kolejny odcinek z gry Tom Clancy's Ghost Recon Breakpoint. A dzisiaj zasadzamy się na samego Walkera. Wyruszyliśmy do jego bazy w celu dorwania jego chudego tyłka. Bo no cóż, nadeszła pora w tym momencie wyrównać rachunki. I jak widzicie, mamy ze sobą towarzysza. Przy czym niestety nie jest to żaden mój znajomy, gdyż osoba, z którą gram, po prostu zwyczajnie w świecie niedostępna i będzie niedostępna przez jakiś czas. Więc ku waszej uciesze, żeby wypuścić odcinek, postanowiłem rozegrać tą misję z botem. Przy czym no nie będziemy jakoś wybitnie na nim polegać, on mi posłuży tylko do jednej rzeczy. Mianowicie chodzi tutaj o kwestię związaną z prowadzeniem ostrzału z wieżyczki z pojazdu bojowego. Ale już wam śpieszę z tłumaczeniem dlaczego, po co mi on. Widzicie tego bydlaczka? Behemocik, bardzo fajny. Jest to dron. Dron wielkości normalnego czołgu. Dron, który potrafi zrobić niemały rozpierdziel. I z nim w żaden sposób nie można się mierzyć na piechura. Więc nam do wyeliminowania tego dziada posłuży to oto cacko. Ja będę prowadził, a nasz towarzysz,
We need to pay attention to any intel we can find.
który się właśnie w tym momencie udziela, będzie prowadził ostrzał artyleryjski, żeby wyeliminować Behemota. To będzie akcja zakrojona na szeroką skalę. Mam nadzieję, że uda mi się zmieścić w jednym odcineczku. Niemniej jednak, jeżeli nie, to rozegramy sobie tutaj wstęp do całej misji. A naszym głównym zadaniem jest dostać się do tego oto budynku. W tym oto budynku znajduje się Walker. To jest jego siedziba główna, która jest, jak widzicie, strzeżona jak pałac Buckingham w Londynie, w Wielkiej Brytanii. Nawet troszeczkę powiedziałbym lepiej, bo oni tam nie mają takiego behemocika. No ale cóż, Cóż począć? Postaramy się wykonać tę misję nie tyle co najszybciej, jak się tylko da, to najlepiej. Ja muszę wam się przyznać, że to nie jest moje pierwsze podejście. We wtorek nie było w ogóle Ghost Recona. Dzisiaj też miałoby go nie być. Z racji problemów technicznych, które mnie nawiedziły. Wiem, że to dziwnie zabrzmi. Varnesus, wywaliłeś sobie do komputera RTX-a i nagle zaczęły się dziać cuda. To nie jest związane z RTX-em, to jest związane ze sterownikami, które zostały zaktualizowane a propos wyjścia Dying Lighta. Oraz nowego OBS-a, który też wyszedł, a który musiał zostać przeze mnie zaktualizowany, bo wtyczka do Twitcha za niedługo w ogóle przestanie działać. Więc żeby móc streamować bez przeszkód, ale jednocześnie też... O kurde,
Sweet shot, Ghost Lead.
ten celownik nie jest aż taki czuły jak poprzedni. A przynajmniej troszeczkę sobie zupgrade'owałem sprzęt na tą okazję, więc no cóż. No cóż. Będzie się troszeczkę działo. Kurde, chętnie bym tego rakietera wyeliminował, bo mogą być z nim problemy. Na pewno tego pana odstrzelimy.
Holy shit. Nice shot, boss.
Na pewno tamtego gościa też się pozbędziemy. Możliwie jak najszybciej. No i ten rakieter, kurczę, tu by się przydał czysty strzał, czysty head. Bo jak nie będzie czystego heada, to będzie problem. Dobra, może najpierw wyłączmy im prąd. Tak będzie, myślę, że najlogiczniej, najbezpieczniej, najwygodniej.
I'll give you a better look.
O kurde, co to jest? Kto to robi? Okej, widzę okno.
I see a caller. Watch out. That's the stuff.
Koler. Na spacji po wstrzymaniu oddechu. Fuck. Chyba właśnie zaalarmowałem pół obozu.
Holy shit. Nice shot, boss.
Wow, to było mocne.
Aha. Czasami mam takie zarąbiste akcje, naprawdę. A czasami po prostu tak partole. Czy ja mam na to? Mam na to spróbuj.
Sweet shot, Ghost Lead.
Wow, światło pod celownik. To nie było... Ach. Wow, on strzela seriami. No, to jeżeli wszystko pójdzie tak gładko jak teraz, to myślę, że się w jednym odcineczku spokojnie zmieścimy. Okej.
That's it.
Ostatnim nabojem. <laughs> Okej, dobra. Klienta mamy załatwionego. Ale widzę, że ktoś się tu jeszcze kręci.
That's the stuff.
Nie, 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 nie. Nic, gościu, nie widzisz. Fuck. Czemu on mi broń zmienił? A, bo na scrollu się zmienia. To wiele wyjaśnia. Dobra, musi sobie teraz ten czołg stąd pojechać. Nie, sio, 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 sio. Nie jesteś mi tutaj w tym momencie potrzebny. Ja się muszę dostać do wozu pancernego. Ale przede wszystkim nie powinienem się tam dostawać samemu. Potrzebuję towarzysza. A ten dalej tu stoi. A mogę odwrócić jego uwagę granatem? Spróbujmy. Bingo.
Enemy is aware of our presence.
To było to. Właśnie o to chodziło. Dobra. Siadaj za kółkiem. Duchu.
No, pośpiesz się. I masz wolną rękę do strzelania. Okej. To co? Wio. Tylko muszę pojechać tak cholerka, żeby nie wypierdzielić się na żadne miny. A wiem, że takowe się tutaj znajdują. Uuu, już zaczęła zabawę. Dajesz. Idealnie, idealnie, idealnie.
Sending mortars our way!
Nie strzelaj po ludziach. Masz tu ważniejszy cel.
Engaging!
Wow!
Popped one!
Trafiony, zatopiony. Wow! W pytkę, no.
Shot one of them.
Do tego się nie spodziewałem. Autentyk, to było takie pierwsza moja myśl, jakby to rozwiązać. Ojeju, robiłem różne dziwne rzeczy, na przykład chowałem się za murkiem i strzelałem mu tylko po wieżyczkach, ale to była tak mozolna robota, że normalnie...
Enemies hit!
Okej. W ogóle nie miało to sensu. A tu proszę, tak ładnie. Tak czysto przede wszystkim. Ja pierdzielę, no. Różnego rodzaju taktyki obierałem. Strategie zazwyczaj wyglądały w ten sam sposób, ale taktyka była taka moja, że na przykład brałem drona, przejmowałem ze skauta, tego Aezrael? Aerial? Czy jakoś tak. I ostrzeliwywałem go z powietrza. Ale tak naprawdę to mało co dawało. Więcej z tym kłopotów było... O, jaki niesforny. Więcej z tym kłopotów było niż pożytku. W sensie on w ogóle pancerz mi tylko odstrzeliwywało, a obrażeń w ogóle nie zadawało, więc... Ale teraz tak na świeżo, jak do tego podszedłem, to bardzo ładnie to wyszło. Zadziwiająco ładnie to wyszło. Dobra, więc co? Bierzemy się w takim razie za Walkera, nie? Dałoby się. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
To co? Let's go, boys and girls. Let's do it. Come on. Oh, damn.
Nomad! You know, part of me is glad you're still alive. It's too bad I'm gonna have to kill you.
You could just give up.
Hey, you know me better than that.
I don't know you at all anymore. The Walker I knew never would have been a part of this. And he never would have killed his own.
I've been trying to show you, you got no vision on what the future could be. Nomad, it's not too late. You could join me.
You killed my soldiers. And you made me kill my friend.
Now you're making me kill mine.
Okej, mamy teraz zabójczą potyczkę.
Nomad, you need to check those wounds fast. Heads up. Hostiles are looking for us.
O, a.
Coming to you.
Pióry, dawaj, dawaj.
That's the stuff.
Mhm. Yeah. Wilki tutaj też są. No dobra. Jak sami widzicie, wezwałem posiłki. Nie mogę sobie poradzić z Walkerem. Nie wiem, o co kaman. Tak naprawdę strzelam do niego, a nie trafiam. A na dodatek pełno tutaj wilków, które jak mnie tylko zobaczą, to dwa strzały i leżę. Więc musiałem sobie włączyć więcej botów w celu wyrównania po prostu szans, żeby po prostu w jakiś sposób zajęły Walkera. Mam pomysł, w sensie te drony, które są nad nim, one w żaden sposób mnie nie atakują, w sensie kilka razy już latały mi nad głową, w momencie, w którym... O, okej, dobra. W momencie, w którym Walker stał tak naprawdę zaraz za ścianką, tuż obok mnie i wydaje mi się, że one go leczą, ale nie jestem tego pewien. Musimy zrobić parę testów. Okej, coś zrzuciłem. A, to nie ja zrzuciłem.
Wilki. No i widzicie? Widzicie? Ja do niego prułem, a te drony tak jakby
Popped one. Hostiles hit. Drone deployed.
ściągały na siebie ten ogień? Nie wiem. Iskry z nich leciały. Weźmy go może. O, przy wysiłki.
Get him.
Po posiłkach.
That's the stuff.
Teraz jak go... Czekajcie, sprawdźmy może jeszcze raz. O, widzicie?
Careful, Ghost Lead. You need to find some cover.
Drony tak jakby go chroniły. Próbujemy je wyeliminować, a potem zaatakować Walkera. Ale kurczę, nie może tutaj nikogo być w pobliżu. No.
Blasted him.
Czy o tyle dobrze jest, że są ci towarzysze, bo oni wiążą walką wilki, które przychodzą
He's down. We got a man hit.
i samego Walkera. Kurde, a nie, no da się je zestrzelić.
Drone battery is zero. It's out.
Trochę ołowiu muszą przyjąć do siebie. Dobra. Au.
Bleeding out, boss.
Trzeba się wilkami zająć.
Find some cover. Boom. Clean hit, boss. Got you, boss.
No ginżesz, dziadu. No, no. Kurde, twarda sztuka. Dobra, temu Walkerowi chyba został jeszcze jeden dron. Nie, dwa. Teraz jeden. I... No i proszę, siadło jak złoto.
On it. I'll fix instinct with that.
Ktoś jeszcze stoi? Są tu jeszcze wilki. Okej. Jeden.
All good.
I drugi. No, proszę państwa, udało się. Nie powiem, ile razy do tego podchodziłem, ale w końcu się opłaciło.
Nomad. Wonderland. It's still gonna happen.
This is the hot part of Bolivia.
Who's that?
Eat my shit.
Only if you cuddle me after. Well, well, well. You must be Nomad.
Walker.
Did you and I go through part of selection together?
No, it was jump school. I was in the chalk next to yours.
<laughs> That's right. With that, dude from Pararescue, right? First Recon guys.
Fun times, man.
Now I got some more fun for you. This here's your briefing. Say, you want some candy?
Hey.
Excuse me.
We haven't even started this mission. Command's already talking about sending us back to the Middle East.
Again? That's one that never ends.
That's because, man, war's easier in peace. Company man back there, who you never saw, by the way, he believes in this fantasy. It's called Wonderland, where people never fight. It's all rainbows and marshmallows and unicorns and shit, but, I guess we could talk about that another time.
Yeah.
Say, Nomad, it's good to see you.
You too, man. You stay healthy.
Always. <laughs>
Look what your Wonderland got you. You were a better man than this, Walker.
Ukończona. Brat przeciwko bratu. Walker nie żyje. Nie powiem. To był kawał ciężkiej potyczki. Tak samo z Behemothem. Wielokrotnie do tego podchodziłem. Sami widzicie, że musiałem na pomoc sobie wezwać boty, bo nie wiem, czy byłbym w stanie tego wykonać tą misję w pojedynkę. Na pewno nie miałbym tyle swobody w poruszaniu się, żeby móc kombinować i na wszelkie sposoby starać się rozwikłać zagadkę tej mechaniki.
No cóż, dostaliśmy nowe pukawki, broń Walkera automatyczną i chyba broń boczną, ten pistolet? Rewolwer? Rewolwer, którym on tak często się bawił na pokazówkach. No dobra, wiecie co? Tu jest jeszcze karabin Rozebut, ale ja sobie to przeglądnę na spokojnie i w sumie przewinę jak już do momentu, w którym zakończę drugie zadanie, które znajduje się w tej lokacji. Dobra, tutaj mamy wielki czerwony przycisk, więc wciśnijmy go. Zobaczymy, co się stanie. Długo go wciska.
Nomad to Air One. I'm plugged in. Transmit that virus.
Understood. We're sending now.
Nomad to Air One. Mission accomplished.
That's amazing to hear. I'll let everyone know.
I'm heading back. Make sure Matt saved me some of that moonshine.
Cycuś glancuś, wszystko załatwione. Łódź podwodna zniszczona, drony pod naszą kontrolą. Nic, tylko lecieć do Skella i się pochwalić. Więc ja się tam przeniosę czym prędzej i widzimy się już na miejscu.
I guess we're stuck here a little while longer, huh?
Well, we stopped Walker from taking the drones off the island. That's not small potatoes.
Y'all know what Wonderland is? Walker mentioned it. Other people working for him and Stone mentioned it too.
I heard Walker and Stone talk about it, but I never got a full explanation.
Sounds like Lewis Carroll. Alice in Wonderland.
Yeah. Yeah, he said I couldn't stop it.
Oh, forget about it, all right? This island is full of crazy billionaires, people who think they're wolves, killer robots, and military contractors. But it is also full of really, really good people. And we got together and we did something good, and we should be proud of that.
I'll drink to that. Look at those birds.
O kurde, to nie ptaki. To drony.
Those aren't birds, honey.
That's fascinating.
We didn't program that.
Aruhi!
It would seem that Icarus is not the only one aiming for great heights.
This is Stone. Miles, just because you pay my bills, it don't make me your bitch. Well, I don't know how Scout took control of that sector, but it doesn't have it now. How's that? <sighs> Well, you tell the big boss not to get his panties in a twist. Oh, well, I'm on the island. So with Walker gone, I guess that puts me in charge. Is it?
All right. What's next?
Dobre pytanie. Walker wyeliminowany, ale zobaczyliśmy jakąś dziwną anomalię. Przypuszczam, że to może być związane z tym SI, które zostało podpięte pod drony. Albo ktoś coś jeszcze dograł. Pytanie brzmi, czy będzie nam to wyjaśniał kolejny chapter. Szachmat, misja ukończona. Proszę Państwa, w tym momencie zakończyliśmy pierwszy epizod z trzech dostępnych dla Ghost Recon Breakpoint.
Jednocześnie kończymy tutaj nasz odcineczek i chciałbym zadać wam, myślę, że dość ważne pytanie. Mianowicie chodzi tutaj o kwestię dalszego progresu. Czy chcielibyście w najbliższym czasie zobaczyć kolejny chapter, dowiedzieć się, co tak naprawdę w tym momencie kieruje dronami i czy nowy zarządca wyspy, samowładczy zarządca wyspy, będzie w ten sam sposób nią zarządzał, w ten sam sposób sprawował władzę, co Walker. Dajcie znać, jestem bardzo ciekawy waszej opinii. A na tą chwilę to wszystko. Dzięki za, mam nadzieję, miło wspólnie spędzony czas. Grał z wami Varnesus. I do zobaczyska, ludziska.